Proszę Państwa, nie zajmuję się piłką od wczoraj, a każdy mecz ekscytuje mnie tak samo, zwłaszcza taki jak ten. Która z ekip będzie dziś miała powody do dumy? Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Jest za linią obrony, uwaga! Bramka! To szybkie trafienie rozbudzi ich lepiej niż poranna kawa.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Co teraz? Słyszy presję trybun. Dobra, spokojna interwencja. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nie najlepszy strzał głową, łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
No i Górnik Zabrze coraz bliżej bramki rywala. Przy piłce Michał Siplak. Dośrodkowuje w pole karne. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Dalej groźnie! Może strzelać, uwaga! Obrona, ale niebezpieczeństwo nie minęło. Podanie do Sekulicza. Sekulić otrzymał podanie. Nic z tego nie będzie. Przechwyt.
Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Zapolnik? Nie ma! Blok, brawo! Piłka znowu zatrzymuje się na linii obrony. Tak się powinno stopować ataki rywala. Cholewiak. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania. Musiolik. Ofiarne wejście i odzyskał piłkę. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. I proszę, bramkarz był na miejscu.
Ależ teraz kibice reagują na ten korner. Pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na... I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. Na skrzydle sporo miejsca ma Górnik. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Dobry występ w pierwszej połowie, zwieńczony wyrównującą bramką tuż przed przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
Musi poszukać miejsca na strzał. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Chorągiewka w górze. Spalony.
I znowu mają piłkę. Piłkę dostał Musiolik. Atak pozycyjny. Szukają okazji, by objąć prowadzenie. Do Sebastiana Musiolika. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi. Na razie ten mecz na pewno nie wygląda z ich perspektywy tak, jak powinien. Zresztą widać było w statystykach, że praktycznie nie zagrozili bramce rywali. Muszą odważniej zaatakować pressingiem, no i przede wszystkim więcej kreatywności.
Muszą to wykorzystać, jeśli nie chcą przegrać. Rasak. Uff, ale wysoko. Gołębie na dachu ewidentnie w niebezpieczeństwie, ale zagrożenia bramkowego brak.
No tak, trudno powiedzieć, że było blisko. Nie można się odchylać przy strzale o tej sile, bo potem wygląda to tak, jak na załączonym obrazku.
Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Janicki. Zbyt niemrawo w obronie. Przeciwnik zaraz zagrozi ich bramce. No i znowu są przy piłce. Jest strzał. Łatwo to broni teraz. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Czas się kończy, a zespół napiera.